Witam wszystkich. Tak jak mówiłem, ta lekcja poprzednia była bardzo długa, właściwie na dwie jednostki lekcyjne, więc dzisiaj tylko będzie jak gdyby dokończenie, więc to dość dużo krótsza lekcja. Właściwie zrobimy jedno zadanie na dwa sposoby i tu ważna jest ta, ta metoda. Już drugi raz, drugi raz spojrzymy na ruch danego ciała na dwa sposoby właśnie. No i więc temat to jest ruch obrotowy, rozwiązywanie zadań. No i treść zadania jest taka. Oblicz prędkość środka pręta o długości L w momencie uderzenia o podłoże. Znaczy rysunek wszystko wyjaśnia. Więc mamy, mamy ten pręt pionowo ustawiony, jest w stanie równowagi chwiejnej. Wystarczy delikatnie go, go w, wychylić w, w prawą stronę i zacznie, zacznie się przewracać. Zakładamy, że siła tarcia jest wystarczająco duża, aby ten koniec pręta pozostał właśnie w tym, w tym miejscu. I narysowałem środek masy, tu w środku geometrycznym w tym przypadku, i środek masy poruszać się będę, będzie wtedy ruchem po okręgu, tak? Czy, czy torem będzie fragment, fragment okręgu. I z prędkością V y, uderzy środek masy o podłoże. Za, załóżmy, że tu jest to właśnie podłoże. A jakby podłoża nie było, to byśmy po prostu y, obliczali prędkość środka masy właśnie w momencie, gdy pręt y, będzie, będzie w, w tej pozycji. No i tu korzystamy, tu na pewno nie jest żaden ruch jednostajnie przyspieszony, więc w tym przypadku nie obliczamy przyspieszenia, tylko korzystamy z zasady zachowania energii, energii, czyli porównamy energię mechaniczną, za, za, znaczy zasady zachowania energii mechanicznej oczywiście, porównamy energię mechaniczną początkową i, i końcową. Bo siła, siła, która działa, jedyne siły zewnętrzne, które działają, to, to jest siła, jaką, jaką podłoże działa na ten pręt w tym miejscu, ale ta siła nie wykonuje pracy, ponieważ ten punkt, na który ona działa, nie, nie przemieszcza się. A do pracy nie, nie wystarczy sama siła, musi być jeszcze przemieszczenie. W takim razie praca siły zewnętrznej, ta siła zewnętrzna działa, ale nie wykonuje pracy. W takim razie energia mechaniczna się nie zmienia, czyli początkowa wartość jest równa końcowej. I na początku ten pręt spoczywa. W takim razie tylko jego energię potencjalną musimy tu uwzględnić, ale właśnie zanim to zrobimy, jeszcze właśnie tu opiszemy, opiszemy ten, ten ruch tego pręta. No właśnie, można to na dwa sposoby zrobić. I w punkcie A właśnie ten ruch pręta, zapisałem też, odczytam to może, ruch pręta można opisać jako ruch postępowy środka masy, czyli środek masy porusza się ruchem postępowym, o, Z jednoczesnym obrotem wokół osi obrotu przechodzącej przez środek masy. Czyli, czyli tu mamy oś obrotu, ta oś jest prostopadła do, prostopadła do, do kartki. To zresztą pokażę, jak, jak, co to znaczy. Załóżmy, że ten długopis jest tym, tym prętem. Może teraz powie, pomniejszę, pomniejszę to w drugą stronę zawsze. Więc ten długopis, gdyby ten długopis, czy ten, to był, gdyby ten pręt by się poruszał ruchem tylko postępowym, to by się poruszał o, w, w taki sposób. Czyli ten długopis na początku i na końcu byłby do siebie równoległy, czyli te dwie pozycje długopisu byłyby by do siebie równoległe, tak? Ale widzimy, że, że na końcu ten pręt jest poziomo, czyli w międzyczasie, oprócz tego ruchu postępowego, który teraz pokazuję, był ruch obrotowy. O dziewięćdziesiąt stopni się obrócił, obrócił ten pręt wokół środka masy, wokół osi przechodzącej przez środek, środek masy, czy przez, przez to miejsce, tak? Czyli możemy potraktować ruch tego, tego pręta jako właśnie złożenie ruchu postępowego środka masy i ruchu obrotowego względem osi prostopadłej do pręta przechodzącej przez środek masy. No i wtedy, wtedy skoro oś obrotu się porusza, to mamy ruch i postępowy, i obrotowy. W takim razie po lewej stronie mamy tylko energię potencjalną i też to jest dość pouczające to jest to zadanie. Jeżeli mieliśmy do czynienia z ciałem punktowym lub którego rozmiary może, moglibyśmy pominąć, pominąć, to wtedy wzór na energię potencjalną to był M G H. I teraz jest pytanie, w, w, czym jest, czym jest to H we wzorze na energię potencjalną? A więc w przypadku ciała, które nie jest punktowe, to H to jest wysokość środka masy względem, względem osi wysokości, gdzie my decydujemy, gdzie będzie zero na tej osi. Więc w takim razie my wybierzemy dla własnej wygody, że poziom zerowy energii potencjalnej, który można wybierać dowolnie, od tego nie zależą żadne wyniki, bo zmiana energii potencjalnej ma fizyczny sens, a nie sama energia potencjalna. Więc wybierzemy, że poziom zerowy to będzie poziom właśnie ten. I tutaj oś, osi wysokości nie rysowałem, czy należałoby właśnie tą oś narysować do góry skierowaną. Tu wybieramy zero, to środek masy jest na wysokości H równa się L przez dwa, gdzie L jest długością pręta, czyli, czyli do wzoru na energię potencjalną w miejsce H wstawiamy L przez dwa, bo to jest współrzędna położenia środka masy tego pręta względem osi wysokości, która, dla, na której wybieramy zero na tym poziomie, tak? Oś skierowana do góry. Więc to, to pierwszy istotny element właśnie bardzo ważny do tej lekcji, to zapamiętajmy na przyszłość. Z, No, nawet bo, bo na takim innym przykładzie podam, że cegła ustawiona tak, tak piono, pionowo ma większą energię potencjalną niż poziomo. Zresztą widać, że jakbyś tą cegłę przechylić, to ona właśnie zacznie przyspieszać się, przewracać, czyli uzyska, zanim upadnie, to uzyska jeszcze dodatkową energię kinetyczną, no żeby, żeby skąd tą energię uzyskała? Właśnie z tej, z tej energii potencjalnej, której więcej miała w tej pozycji takiej pionowej, tak? Więc to jest zresztą ten pręt, to jakbyśmy go rozszerzyli, znaczy tą grubość zwiększyli, to tak by była cegła przewracająca się wtedy, tak? No w takim razie na początku mamy tylko energię potencjalną, czy M G razy wysokość środka masy względem tej osi wysokości, a skoro traktujemy ruch tego pręta jako ruch postępowy środka masy, to ten pręt ma energii, na końcu energię kinetyczną ruchu postępowego, czyli M V kwadrat przez dwa, i jeszcze on się obraca wokół tej osi, która przechodzi przez środek masy, więc ma również energię kinetyczną ruchu obrotowego, a ponieważ właśnie ta, ta oś obrotu przechodzi przez środek, środek masy, to tu piszemy I zero, żeby to podkreślić, czyli I zero omega kwadrat przez dwa. Podobny wzór do tego, tylko że tu miarą bezwładności w ruchu obrotowym jest moment bezwładności, a tu masa. Miarą prędkości w ruchu obrotowym jest prędkość kątowa, a tu prędkość liniowa. No i teraz tylko szczegóły właściwie, cała reszta to jest matematyka. Już podany, podałem wcześniej Wam moment bezwładności pręta względem osi prostopadłej do pręta przechodzącej przez środek masy. To jest jedna dwunasta M L kwadrat, gdzie L jest długością pręta. Z tego zadania, zadania z, z walcem toczącym się po równi, już to, to przypominam, że w ruchu po okręgu prędkość to jest prędkość to jest prędkość, prędkość to liniowa to jest prędkość kątowa razy odległość danego punktu do osi obrotu. U nas oś obrotu jest, jest tu, ale właściwie jak tu względem tego punktu, czyli, czyli prędkość tego punktu, bo właśnie prędkość kątowa tego, z jaką obraca się ten na końcu, na końcu nasz, nasz, o jeszcze raz, jak ten mamy pręt, on nam się obraca w tę stronę, tak, względem tej osi, ta prędkość kątowa powiązana jest z prędkością, jest z taką samą prędkością kątową ten pręt się obraca względem tej osi. Czyli gdy tu mamy oś obrotu, to im dwa razy dalej od tej osi obrotu, to prędkość jest dwa razy większa, czyli prędkość jest ta liniowa, jest proporcjonalna do odległości od osi obrotu. I prędkość właśnie, ale wszystkie punkty tego pręta mają to, tą samą prędkość kątową w danym momencie. I związek między tą prędkością liniową i kątową, to jest dla ruchu po okręgu, to jest prędkość liniowa, to jest prędkość kątowa razy promień, czyli odległość od osi obrotu do danego punktu. W tym przypadku ta odległość to jest L przez dwa. Czyli to jest zamiast promienia wstawiamy L przez dwa i ponieważ w tym wzorze będziemy tą prędkość V obliczali, to musimy omegi się pozbyć, ją przez prędkość tą liniową przez, yy, znaczy wyrazić, czyli przez V, więc przekształcamy ten wzór, obliczamy omegę, to jest, czyli omega to będzie dwa V przez L i do wzoru tego, który tu jest, miejsce I zero wstawiamy tą, ten wzór, miejsce omegi wstawiamy dwa V przez L, no i cała reszta to jest matematyka, więc ja to powiększę, żebym widział w tym okienku małym w kamerze. Człowiek ślepy jest w tym wieku. No i teraz podnosimy do kwadratu, no to się te pierwsze dwa razy się nie zmieniają, podnosimy do kwadratu, będzie cztery v kwadrat przez L kwadrat, mamy już L kwadrat z L kwadrat się skróci, czwórka z dwójką się skróci, to będzie dwójka, dwa z dwunastką będzie jedna szósta, czy szósta, szóstkę mamy w mianowniku, no wspólny mianownik tu byłby sześć, więc jak tu będzie sześć, to tu musi być trzy, trzy m v kwadrat plus m v kwadrat to jest cztery m v kwadrat. I przekształcamy ten wzór, obliczamy z niego V. Masa się skraca, szóstka przejdzie do góry, czwórka do dołu i pierwiastek bierzemy. I mamy już wynik, czyli V, to prędkość środka masy tego pręta to jest pierwiastek z trzech czwartych G razy L, albo pierwiastek z trzy G L przez cztery. Zależy, co, jak jest wygodniej, tak, tak, tak zapiszemy. No i teraz jeszcze tylko dokończymy to zadanie tą drugą metodą. Drugą metodą. Zresztą wynik, wynik już mamy, więc musi być taki sam wynik. Zobaczymy, czy ta druga metoda jest, jest poprawna. No i teraz podpunkt B to jest ta druga metoda. To samo zadanie można rozwiązać inną metodą. Możemy opisać ruch pręta jako ruch obrotowy względem osi w miejscu kontaktu pręta z, z podłożem. Z podłożem. Oś obrotu nie porusza się, więc nie, by, nie byłoby ruchu, ruchu postępowego, tylko ruch obrotowy, czyli inaczej mówiąc, muszę wrócić do rysunku, czyli teraz y, traktujemy, że ten pręt porusza się tylko ruchem obrotowym względem tej osi. I ponieważ ta oś obrotu się nie porusza, w takim razie nie ma ruchu postępowego, jest tylko ruch obrotowy względem tej, tej osi. No to w naszym równaniu, równaniu, no może tu jeszcze napiszę to, w naszym równaniu tym nie będzie tego, tego wyrazu, bo nie będzie ruchu postępowego, ale w tym miejscu będzie moment bezwładności, ale już nie I zero, tylko I, bo, czyli moment bezwładności względem osi, która nie przechodzi przez środek masy, bo tu oś byłaby w tym miejscu, to nie jest środek masy, tak? Czyli w takim razie mamy tylko Po lewej stronie się nic nie zmienia, energia potencjalna, zakładając oczywiście, że, że tu poziom zerowy energii potencjalnej jest na tym poziomie, to wtedy odległość od, znaczy współrzędna środka masy w chwili początkowej to jest plus L przez dwa, czyli w miejsce H wstawiamy L przez dwa i nie ma energii kinetycznej ruchu postępowego, bo oś obrotu spoczywa, jest tylko energia kinetyczna ruchu obrotowego, ale tu jest moment bezwładności względem tej nowej osi. No i musimy z, z twierdzenia Steinera albo ze wzoru Steinera obliczyć ten moment bezwładności. Przypominam ten wzór Steinera, że, że moment bezwładności względem tej, in, tej nowej osi to jest moment bezwładności względem równoległej do niej osi przechodzącej przez, oś, yy, przez środek masy, to jest to I zero, plus M D kwadrat, gdzie D jest yy, odległością między tymi osiami. No, odległość między, między tą osią a tą osią to jest jedna druga L dwa, czyli tu jest ta była oś przechodząca przez środek masy, a tu jest ta oś obecna, odległość między nimi jest L przez dwa. Czyli w miejsce D wstawiamy L przez dwa, podnosimy do kwadratu, dodajemy ułamki, czy wspólny mianownik to byłby dwanaście, jak tu dwanaście, to tu trójkę, czy wzięliśmy cztery dwunaste, cztery dwunaste to jest jedna trzecia M L kwadrat będzie, tak? No i tu, tu się nic nie zmieniło, jeżeli chodzi o, o związek między prędkością liniową i kątową, czyli V to jest, prędkość liniowa to jest prędkość kątowa razy ten promień, czyli odległość od osi obrotu, to jest L przez dwa u nas, bo to jest prędkość środka, środka masy u nas, to V. To bardzo istotne. Przekształcamy tak jak wcześniej i wystarczy do tego wzoru w miejsce I wstawić to jedną trzecią M L kwadrat, w miejsce omegi wstawiamy dwa V przez L, podnosimy do kwadratu, skracamy L kwadrat z L kwadrat, no czwórka, czwórka z dwójką się skraca, więc to dwójka zostanie, będzie dwie trzecie M V kwadrat i M się też skróci i przekształcimy wzór, obliczymy prędkość i wychodzi też to samo, pierwiastek z trzy czwarte G, G razy L. I poprzednio wyszło to samo, to samo, tu jest to samo, więc ta druga metoda rzeczywiście też jest, jest, jest dobra, skuteczna, potwierdzona tym, tym pierwszym sposobem, który był bardziej oczywisty. No to w takim razie, ponieważ tamta lekcja poprzednia była naprawdę bardzo trudna i długa, to na dzisiaj to wystarczy i skupcie się na analizie tego, co było wcześniej, bo jeżeli nawet więcej czasu poświęcicie na to zadanie, szczególnie poprzednie, to w nim są wszystkie te najważniejsze metody postępowania i to Wam zostanie, ułatwi Wam rozwiązywanie zadań również innych, nawet dość, dość trudnych. To jest jakby jazda obowiązkowa. Kto poświęci teraz czas, to trzy razy z, z nawiązką ten czas odzyska w przyszłości. Kto zaoszczędzi teraz czas, będzie się męczył może całe życie. No to już od Was to zależy. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.